Słuchajcie, kolejny film z serii Cukier, można by tak powiedzieć. Słuchajcie, dwa i pół roku temu, kiedy jeszcze nie znałem tego stylu życia niskowęglowodanowego, bardzo dużo jadłem pewnych lodów. Słuchajcie, lodów, które mają dwadzieścia gram cukru. To jest, słuchajcie, cztery łyżeczki, pięć łyżeczek cukru. pięć łyżeczek cukru, ale w stu gramach. Wy wiecie, o czym ja mówię? A ja potrafiłem taki lód, który ma czterysta gram, słuchajcie, zjeść cały. To policzcie se pięć razy cztery, słuchajcie, dwadzieścia łyżeczek cukru potrafiłem wcisnąć, a wiecie, co się później z moim organizmem działo? Zawroty głowy, słuchajcie, podwyższone ciśnienie. W pewnym filmie mówiłem o karmieniu dzieci cukrem, gdzie Uniwersytet w Kalifornii wykazał poprzez badania, co się dzieje z organizmem człowieka później. Chcę wam tylko uzmysłowić, że zrezygnowałem, da się, zrezygnowałem, słuchajcie, z tych lodów. To jest pewnego producenta, nie będę reklamował oczywiście producenta, ale potrafiłem takiego loda zjeść całego. Tak jadłem cukier bez umiaru, słuchajcie, ja już nie mówię o innych rzeczach, popcorny z karmelem, a jeszcze dodatkowo ładowaliśmy w siebie, ładowałem, przepraszam, w siebie cukier w produktach spożywczych, gdzie jest po prostu dawany cukier. Zastanówcie się, co wkładacie do swoich ust. Hej!